Renault KADJAR to łatwy do prowadzenia S U V z atrakcyjnym designem, praktycznym wnętrzem i napędem cztery na cztery. Witaj w naszym wideo prezentującym Renault KADJAR. Razem odkryjemy wszystko, co oferuje nasz S U V i dlaczego warto rozważyć jego zalety.
Atrakcyjny design, wysoka pozycja za kierownicą, mnóstwo miejsca, napęd cztery na cztery, system multimedialny R-Link dwa i wiele innych funkcji, które sprawiają, że codzienne podróże stają się jeszcze przyjemniejsze.
Zacznijmy od podstaw. Renault KADJAR to S U V, ale czy wiesz, co to oznacza? S U V to skrót od Sport Utility Vehicle, co bywa tłumaczone jako samochód sportowo-użytkowy. Samochody typu S U V albo crossovery, jak często są nazywane, to auta zaprojektowane z myślą o jeździe w cięższym terenie. Ich komfortowe wnętrza i łatwość prowadzenia czynią z nich natomiast idealne samochody na co dzień lub dla rodziny.
A w tym wideo pokażemy, jakim rodzajem suwa jest Renault KADJAR. Design, technologia, wnętrze, komfort, silniki, wrażenia z jazdy. Dowiesz się wszystkiego.
Spójrzmy na wygląd auta i jego atletyczny design. Renault KADJAR to przestronny i rodzinny S U V, który nie traci dynamicznego wyglądu. Płynne linie, przeprojektowany przód, charakterystyczny grill z logo Renault na czarnym tle i przetłoczenia boczne są częścią jego silnej i stanowczej tożsamości.
Z przodu za charakterystycznymi światłami w kształcie litery C ukrywają się także światła do jazdy dziennej. Nowe, prostokątne światła przeciwmgłowe także wykonane są w technologii L E D. Co więcej, czas żywotności żarówek L E D jest bardzo długi, a do działania potrzebują niewielkiej ilości energii. Pobierają sześć razy mniej prądu niż żarówki halogenowe.
Kolejna funkcja ułatwiająca codzienne życie to inteligentne światła przednie. Mogą być one włączane automatycznie w zależności od panującej na zewnątrz jasności. Automatyczne może być także przełączanie między światłami drogowymi a światłami mijania. Dla kierowcy oznacza to więcej spokoju i komfortu podczas jazdy w nocy.
Renault KADJAR jest przestronnym, rodzinnym suwem, który komfortowo pomieści do pięciu pasażerów. Jeśli chcemy porównać go do innych aut w gamie, to pod względem wielkości plasuje się pomiędzy Renault Captur a Renault Koleos. Jeśli chcesz poznać wszystkie modele, kliknij w link.
Z boku rzucają się w oczy nowe, dziewiętnastocalowe aluminiowe obręcze kół, podkreślające mocną i zdecydowaną stylistykę. A czy rzuciła Ci się w oczy antena na dachu w kształcie płetwy rekina? Wzmacnia ona jakość sygnału G P S i odbiór fal radiowych. Teraz nawet w offroadzie można słuchać ulubionych piosenek.
Renault KADJAR to oczywiście mnóstwo możliwości personalizacji i jeszcze więcej dostępnych kolorów. Wszystkie z nich można zobaczyć na stronie Renault. Kliknij w link w opisie wideo, aby przejść do strony.
Całości designu dopełniają tylne światła L E D wraz z tylnym zderzakiem w kolorze nadwozia. Podczas parkowania z pomocą przychodzą czujniki parkowania i kamery asystujące Ci na każdym kroku. Jest to niezwykle przydatne zarówno na autostradach, jak i w wąskich przestrzeniach parkingowych.
Rozejrzyjmy się po wnętrzu, zaczynając od bagażnika. Jeśli lubisz konkretne liczby, to z pewnością ucieszy Cię fakt, że jego pojemność to pięćset dwadzieścia siedem litrów. A teraz zobacz sam, ile faktycznie możemy zmieścić w takiej przestrzeni.
Mamy tutaj wystarczająco miejsca, aby pomieścić walizki, od małych pokładowych po te większe bagażowe. Wszystko, czego potrzebujesz. Kiedy będziesz wybierać się na wakacje, znajdziesz miejsce na wszystko, począwszy od toreb i rowerów, a skończywszy na rodzinnych pupilach.
Mocną stroną bagażnika jest też jego modularność, dzięki czemu z łatwością można zmieścić ładunek o długości do dwóch i pół metra. Dzięki funkcji Easy Brake składanie tylnych foteli jest bardzo proste. Pozwala składać je automatycznie, także w układzie jeden na trzy i dwa na trzy.
Bagażnik jest modularny. Oznacza to, że możesz dostosowywać jego wielkość dzięki wyjmowanej podłodze. W standardowym położeniu podłoga bagażnika jest płaska, co jest pomocne przy ładowaniu i rozładowywaniu cięższych ładunków. W opcji powiększonej bagażnik zmieści ładunki o większym gabarycie.
Jeszcze zanim wsiądziesz do auta, docenisz wygodę technologii Renault Hands Free. Zapomnij o szukaniu kluczyków w torebce albo w kieszeniach. Z Renault Kadjar nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że masz przy sobie kartę, a auto otworzy się automatycznie, kiedy się do niego zbliżysz i pociągniesz za klamkę, wciskając jednocześnie umieszczony na niej przycisk. W drugą stronę, aby zamknąć auto, wystarczy od niego odejść. Wówczas sygnał świetlny wskaże Ci jego zamknięcie. Muszę Cię ostrzec, od tak wygodnych technologii łatwo się uzależnić.
Witamy na pokładzie. Komfort to pierwsze wrażenie, które przychodzi do głowy po wejściu do środka. Komfortowe i regulowane fotele zawierają piankę o większej gęstości, która zwiększa wygodę, zapobiega zmęczeniu i bólom pleców. Natomiast wzmocnienia po bokach foteli zapewniają lepsze trzymanie boczne. Każdy kierowca znajdzie swoją idealną pozycję do kierowania auta dzięki wielu możliwościom konfiguracji.
Dzięki szerokiemu wyborowi tapicerek, podgrzewanym fotelom przednim z regulacją długości siedziska oraz regulowanemu wzdłużnie podłokietnikowi, nawet najdłuższa podróż będzie przyjemnością. Kontrolę temperatury masz bez przerwy pod ręką. Liczne przyciski zapewniają kierowcy komfortową obsługę wszystkich funkcji, od zmieniania stacji radiowej po funkcję jazdy. Wszystko po to, abyś nie musiał spuszczać wzroku z drogi.
Pozostając przy kokpicie, na uwagę zasługuje także możliwość zmiany podświetlenia zegarów, płaski siedmiocalowy ekran, chromowane dodatki i ambientowe oświetlenie wnętrza. Razem tworzą harmonijną atmosferę wnętrza, która podnosi komfort i przyjemność podróżowania.
Warto poświęcić chwilę multimedialnemu systemowi R-Link dwa. Jego interfejs przypomina ten znany z wielu tabletów. Intuicyjny i ergonomiczny wyświetlacz zapewnia łatwą i wygodną obsługę. Wszystkie usługi są połączone, dzięki czemu zyskujesz czas i jesteś połączony ze swoją pracą i sprawami prywatnymi.
Twój smartfon łatwo zintegruje się z autem, dzięki czemu możesz używać wszystkich jego funkcji tak, jak lubisz. Dyktować tekst, słuchać swoich wiadomości, wykonywać połączenia, czy słuchać muzyki, którą masz na smartfonie.
Odkryj wszystkie funkcje i przekonaj się, jak łatwa jest obsługa systemów multimedialnych Renault, klikając tutaj. Dzięki specjalnie stworzonemu systemowi Audio Bose pasażerowie mogą cieszyć się niepowtarzalnym dźwiękiem. Głębokie basy, dynamiczne rytmy i wyraziste soprany. Dźwięk jest mocny i czysty, zarówno z przodu, jak i tyłu auta.
Duży wyświetlacz dotykowy pozwala Ci na konfigurację wszystkich systemów wspierających kierowanie, w tym Easy Park Assist. Podczas parkowania całkowicie przejmuje on kontrolę nad kierownicą. Ostrzega także kierowcę o przeszkodach, a wszystko dzięki czujnikom i kamerze cofania, które maksymalnie zwiększają widoczność.
Wszędzie poukrywane są wygodne schowki, które łącznie mieszczą trzydzieści litrów. Koniec kłopotów z brakiem miejsca na Twoje rzeczy. Schowki w przednich drzwiach zmieszczą półtora litrową butelkę. Twój ulubiony napój zawsze zmieści się w regulowanym uchwycie, który możesz dopasować do rozmiaru kubka.
Jazda w Renault Kadjar sprawia przyjemność zarówno kierowcy, jak i pasażerom. Wygodne tylne siedzenia zmieszczą trójkę dorosłych. Wszystkich zadowoli przeszklony panoramiczny dach, który wpuszcza do środka mnóstwo światła. Dzięki dodatkowym portom U S B można także zapomnieć o kłótni o to, kto naładuje telefon pierwszy. Ukryte są one pod tylnym nawiewem, który podnosi komfort podróży pasażerom z tyłu. Dla kierowców z dziećmi Renault przygotowało zapięcia ISOFIX, które pozwalają szybko zamontować nawet dwa dziecięce foteliki. ISOFIX to standard obowiązujący międzynarodowo, z którym kompatybilne są wszystkie foteliki. W Renault Kadjar cała rodzina podróżuje bezpiecznie.
Pora usiąść za kółkiem. Łatwe i intuicyjne sterowanie sprawia, że takie też jest prowadzenie auta. Renault Kadjar posiada prosty interfejs pozwalający kierowcy płynnie przełączać się między trybami jazdy. Dzięki regulatorowi ogranicznikowi prędkości możesz cieszyć się spokojną jazdą.
Żadnych kompromisów dotyczących zużycia paliwa. Pod maską Renault Kadjar znalazła się nowa gama silników Renault. Zarówno wersja benzynowa, jak i jednostka napędowa diesla zawierają najnowocześniejsze technologie ograniczające emisję spalin. Dzięki trybowi jazdy eko można zoptymalizować zużycie paliwa w każdym terenie.
Dzięki dużemu prześwitowi i trzem trybom napędu Renault KADJAR pozwala Ci odkrywać nowe horyzonty. Przy pomocy pokrętła zmieniaj tryby pomiędzy dwa W D, auto oraz cztery na cztery. Ten łatwy w obsłudze system pozwala z łatwością pokonywać trudniejsze trasy. Czemu by więc nie zjechać z utwardzonej drogi?
Samochód jest dostępny w wersji z silnikami wysokoprężnymi oraz nowoczesnymi silnikami benzynowymi. Renault KADJAR bazuje na benzynowym silniku jeden trzy T C E. Jednostka napędowa stworzona we współpracy z Daimlerem to połączenie najwyższych standardów wydajności i osiągów. Czterocylindrowy silnik pracuje gładko i bez zbędnych wibracji.
Podkreślmy, że trwałość to dla Renault priorytet. Nowy silnik jeden trzy T C E przeszedł ponad czterdzieści tysięcy godzin testów. To tak, jakby pracował po osiem godzin dziennie, codziennie przez czternaście lat.
Odwiedźcie naszą stronę, aby dowiedzieć się więcej o najnowszych silnikach Renault oraz o naszych skrzyniach biegów, manualnej i automatycznej dwusprzęgłowej E D C. Kliknij w link w wideo lub ten zawarty w opisie poniżej.
Dziękujemy za obejrzenie filmu i mamy nadzieję, że odpowiedział on na wszystkie Twoje pytania i wątpliwości dotyczące Renault KADJAR. Oceń wideo niżej i zasubskrybuj nasz kanał, jeśli Ci się podobało.
Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, aby poznać jeszcze więcej szczegółów o Renault KADJAR. Zachęcamy też do spotkania w salonie Renault i umówienia się na jazdę próbną.
Dziękujemy.
I do zobaczenia na drodze.